Rozdział ósmy. Pojawienie się Katera. Od czasu owego zajścia w wieży alarmowej stosunek mój z nieznajomym zmienił się o wiele. Nie umiałem pozbyć się myśli, że usiłuje ukryć przede mną jakąś tajemnicę, a raczej, że osobistość jego sama jest już zagadką. Jak nieznana i ciągle jednakowo niedostępna była cała urozmaicona przeszłość. Jeśli zaś wypadkiem uchylał się przed nami rąbek tej zasłony, to zwykle po to jedynie, by ukazać jakiś obraz krwawy, posępny, straszliwy. Sam widok jego ciała już na pewno trwogą. Kiedyś, pamiętam, w upalny dzień letni, kąpaliśmy się razem i wtedy zauważyłem po raz pierwszy, że cały pokryty jest bliznami. Nie licząc siedmiu czy ośmiu kres, bardzo głębokich, miał boki porozorane mnóstwem mniejszych, prawie jednakowych śladów. Na prawej łydce widniała czerwona szrama i brakło kawałka ciała. Uśmiał się serdecznie, dostrzegłszy moje zdumie. – kozacy! To kozacy! Rzekł wreszcie, dotykając białawych brzegów blizny. Bogi znów urządził mi tak pięknie wybuch i jaszczyka z prochem. Szkarana to historia, kiedy czujesz armaty jadące ci po grzbiecie, bo kawaleria to nic jeszcze. Koń, żeby tam biegł najprędzej, zawsze patrzy gdzie stawia kopyta. Przeleciał po mnie przeleciał po tysiąc pięciuset kirasjerów i huzarów rosyjskich pod Orodnem, a przecież nie wyrządzili mi najgorszej krzywdy, najokrutniejsze są armaty. – A łódka? – spytałem niecierpliwie. – Ba, głupstwo, tylko ząbki wilka – objaśnił, krzywiąc się z lekka. – Nie uwierzyłbyś, młody przyjacielu, jak to się za stało? Leżałem oto z koniem, oba pokieroszywani, on na śmierć, ja z kośmin pogruchot, pogruchot, pogruchotanymi przez armaty. I było, a było zimno, Brrr, piekielnie zimno. Ziemia twardzi od żelaza żywej duszy, która by mogła zająć się radnymi. Nieszczęśliwi czołgali się w mękach okropnych do kamieni, gruzów, do drzew, wreszcie przydrożnych. Myślą, że znajdą jakie takie schronienie przed zimem. I martwi jeden po drugim, a wyglądali z daleka jak żywi, bo tak marli, jak ich pochwyciło. Ja również czułem, że kostnieje. Co począć? Z wysiłkiem ująłem szable i powoli rozprułem brzuch memu koniowi. Potem, wykrajając tamto, co, co się dało, na rękach wpełzłem do środka, szczelnie zakryłem się skórą, zostawiając tylko maleńki otwór na przypływ świeżego powietrza. Sapristi! I jakże tam było gorąco! Cóż jednak, w żaden sposób nie mogłem pomieścić całej stopy i część nóg po kolana musiała zostać na mrozie. Nic to jeszcze. Zasnąłem potem y, trochę z bólu, trochę ze zmęczenia. Tymczasem zaś pojawiały się wilki i zaczęły pożerać trupy ludzkie i ścierło ubitych koni. Oczywiście nie umieszkały i mnie trochę nadwyrężyć, odtąd jednak co noc czuwałem z pistoletami w ręku i nie pozwoliłem im więcej próbować tego przez smaku. Y, w ten, w ten sposób przepędziłem dziesięć dni i nie mógłbym powiedzieć, że były najgorsze w życiu. Dziesięć dni? wykrzyknąłem ze osłupieniem. A czym już pan żywił? Koniną. Oznajmił zimno przez co zimęc. Był dla mnie zarazem mieszkaniem i jakże tam wiktem. Tylko rzecz prosta, że ból i rany nie odjęły mi całkowicie rozsądku, więc pokornie spożywałem nogi, nie tykając ciała. Wokoło mnie walało się dziesiątki trupów. Przy każdym błyszczałem manierka, miałem zatem wszystko, czego mógł zapragnąć. 11 dnia przybył wysłany na zwiady patrol lekkiej kawalerii i cała przygoda skończyła się nadspodziewanie dobrze. I tak poprzez rozmowy zawiązywane przypadkiem i które nie były na tyle ważne, by je przytaczać, w luźnym w, w, luźnym w całości związku. Czyniło się w umysłach naszych światło, darła się słona rzucona na osobę i przeszłość tego dziwnego człowieka. A wkrótce miał nadejść dzień, w którym zgłębiliśmy wszystko. Co właśnie pragnę tutaj opowiedzieć? Zima była wielko ponura i smutna. Dopiero w drugiej połowie marca zaczęły się pojawiać oznaki bliskiej wiosny, coraz namienniejsze i częstsze. I w ostatnim tygodniu tego miesiąca zawitały do nas ciepłe południowe wiatry, a słońce jeło grzać mocniej. 7. spodziewaliśmy się powrotu Dżima z Edynburga, gdyż, jakkolwiek decydujące, poś posiedzenie ciała profesorskiego miało odbyć się kilka dni wcześniej, liczyliśmy, że egzamin, odebranie dyplomu i tym podobne formalności zabiorą około tygodnia. 6 marca, jak dziś pamiętam ten dzień straszny, przechadzałem się z Edy po cichym wybrzeżu i pomimo wszystko, pomimo całej goryczy wiążącej się z imieniem najdawniejszego przyjaciela, nie mogłem w tej chwili mówić o czym innym, nie umiałem nagiąć myśli do żadnej rzeczy, która by nie odnosiła się do tego upragnionego przez dyplomu i nie dotyczyła, to, nie dotyczyła go choćby pośrednio. Bądź co bądź, był to jeden człowiek, który posiadał moją kiedyś wyłączną, a teraz jeszcze silną przyjaźń. Edi milczała prawie ciągle, co stanowiło u niej objaw bardzo rzadki. Jednakże słów moich słuchała bez zwykłego skrzywienia, powiedziałbym nawet z uśmiechem. Biedny, biedny dżym, szepnęła nagle z, z współczuciem jakby do siebie. Poczciwe wszystko. A jeśli egzaminy poszły pomyślnie, ciągnąłem, nie zwracając uwagi na ów, niezrozumiały wykrzyknik. Wynajmniej za, na, zaraz mieszkanie, na drzewach umieściły leśniącą doktorską leczniczkę, tabliczkę. My zaś utracimy naszą Edi. Umyślnie przybierałem ton jak cokolwiek żartobliwy i usiłowałem o tym niedalekim fakcie odzwać się z całą swobodą. Przecież wyrazy więzły mi co chwila w gardle. Ogarniało mnie niczym nie dające się powściągnąć wzruszenie. Biedny ten Jim! wyrzekła znów Edi cichutko. Widziałem doskonale, że łzy miały Jack. I biedny Jack! dodała ciszej jeszcze, serdecznie ujmując mnie za rękę. Przez jedno krótkie mgnienie szliśmy bliźniutko przy sobie, jak dawniej, krew gorącą falą nabierała, nabiegała mi do piersi. Biedny, bo i tobie chodziło kiedyś o mnie, prawda Jacku? mówiło dziewczę dziwnie zdolnym głosem. Zdawało mi się nagle, że chyba się nie zmogę, chyba porwę tę dziewczynę i ucieknę z nią na koniec świata i nikogo jej nie pozwolę kochać tylko siebie. Sekund kilka, jak wiek długich, patrz, jakiś śliczny statek, odezwała się już spokojnie. Oprzytomniałem i mimo woli spojrzałem we wskazanym kierunku. Na morze istotnie kołysał się zgrabny kater o trzydziestu mniej więcej tonach objętości. Sądząc po smukłych masztach i budowie przodu, mógłby współzawodniczyć w szybkości z niejednym, wielkim okrętem. Płynąc z południa, a w promieniach zniżającego się powoli słońca, srebrem silniły trójkątne żagle rozpięte na przednim i środkowym maszcie. Lecz nie upłynęły nad pół minuty, skoro wszystkie zniknęły. Zwinął się nagle na podobieństwo mery, składającej śnieżne swoje skrzydła i zaraz z masztu na przodzie statku jeła się spuszczać kotwica, a woda bryzdała w górę białą pianą. Przystawał niedalej, jak ćwierć mili angielskich od brzegu. Kto wie, czy nie bliżej, gdyż na pokładzie z tyłu statku rozróżnialiśmy doskonale wysokiego wzrostu mężczyznę, w rodzaju szłyka na głowie, który z lunet który z lunetą w ręku przyglądał się uważnie kocznym złoczom. Co on tu robi? zagadnęła mnie Edi po chwili. Są to prawdopodobnie jacyś bogaci lo Anglicy z Londynu odparłem dosyć stanowczo. Dziś z uśmiechem poltowania wspominam owo określenie. Wówczas jednak objaśnialiśmy w ten sposób wszystko, cokolwiek niezrozumiałego zachodziło w pogranicznych hrabstwach. Z godziny chyba podziwialiśmy wykwintny statek potem zaś, ponieważ słońce miało właśnie ukryć za chmury, a powietrze stawało się zimne i ostre. Okrążyliśmy wzgórza pół i wracaliśmy śpiesznie w kierunku West Inch. Główne wejście na folwark wiodło przez duży ogród. Tak jednakże zaniedbany, iż rzadko kto przechodził tamtędy. Stąd furtka żelazna w murze zwykle prawie zamknięta była na zasówkę. Przy tej furce spędziłem ongi noc bezsenną. Wówczas, kiedy gorzały sygnały i kiedyś, kiedyśmy mieli szczęście rozmawiać z Walterem Scottem, jedącym z Edynburga, na prawo od wejścia, i właśnie w owym opuszczonym sadzie wznosi się rodzaj kamiennego kopca, który podobno postawiła jakaś babka, matka mojego rodzica. Złożyły się na niego głazy, wypolerowane gładko przez wody strumienia złotawy piasek, żwir błyszczący wreszcie piękne muszle morskie, lśniące, tęczą barw wśród mchów zielonych. I delikatnie paprosi, wychlających się z pośród kamieni niby puszyste, koronkowe kity. Minęliśmy już furtkę i zapuściliśmy się krętą ścieżką, która biegła tuż koło owego kopczyka. Wzrok mój upadł nań przypadkiem i na płaskim, najwyżej leżącym kamieniu doszedłem sporą, na dwoje rozłupaną drzazgę której ramiona obejmowały jakiś biały papier. Schyliłem się prędko, pragnąc przekonać się, co to, lecz uprzedziłem mnie Edi. Odtrącając lekko, chwyciła kartkę i błyskać tym ruchem u w kieszeń. To dla mnie! – szepnęła, oblewając się mocnym rumieńcem. Ja zaś uczułem, że krew wszystka ucieka mi z serca i zagubiłem się w jej źrenicach. Zagłębił, wieś, zagłębił wieś w tynicach oczy, których wyraz zgasił pogodę w jej twarz, pogodę w jej twarzy, pobladła. – Od kogo, Eddie? – zapytałem głucho. Ściągnęła brwi mocno, lecz nie odpowiedziała ani Od kogo, dziewczyno? – powtórzyłem całą mocą, tłumiąc jeszcze gniew wzbierający mi w drzwi. – Czyżby to być mogło, że oszukujesz zima, jak przedtem zadrwiasz ze mnie? Jesteś brutal! Przerwała z ogniem w oczach. Radzę ci, nie wtrącać się do tego, co do ciebie nie należy. Owa kartka pochodzić może tylko od jednego człowieka. mówiłem dalej, urwanym głosem. Tylko od jednego. Od Delapa. Wyprostowała się dumnie. A gdybyś miał słuszność, wycedziła sucho. Zimna krew tej istoty w takiej, w takiej chwili odbierała mi przytomność. Przeprawiła po prostu... O jaki szał gniewu. Przyznajesz się. Wybuchnąłem, postępując krok do przodu, więc naprawdę nie masz już żadnego wstydu? Cofnęła się z godnością i z mi dziwnym spojrzeniem. Czemuż to nie wolno mi odczuwać listów od tego właśnie dżentelmena? Odparła zimnym je, jak stal głosem. To podłość. Czemu? Ponieważ to obcy. Francuz może. Cudzoziemiec. Krzyknąłem już prawie z Mylić się, wyrzekła Zola. To mąż mój. W, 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 przede wszystkim.